24 Ewangelii według świętego Mateusza. Zaczyna się od wersetu pierwszego i mówi tak. Gdy Jezus Chrystus szedł po wyjściu ze świątyni, tutaj Jezus Chrystus wychodzi ze świątyni jerozolimskiej, podeszli do Niego uczniowie Jego, aby Mu pokazać budowlę tej świątyni. Lecz On, Jezus Chrystus, rzekł do nich: widzicie to wszystko? Jezus Chrystus przemawia tutaj jak prorok. Widzicie to wszystko? Zaprawdę powiadam wam, nie zostanie tu kamień na kamieniu, wszystko zostanie zwalone. A gdy siedział na Górze Oliwnej, podeszli do niego uczniowie i pytali na osobności: powiedz nam, prosimy cię, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak twego przyjścia i końca świata. Bardzo ciekawe, przychodzą do niego, do Pana Jezusa Chrystusa uczniowie i się go pytają o koniec świata. Ja sobie myślę, że nie tylko uczniowie tam i wtedy byli zainteresowani końcem świata, ale chyba każdy człowiek troszeczkę tylko ogarnięty jest też zainteresowany tym końcem świata. Nie wiem, dzisiaj młody człowiek może nie ma Jezusa Chrystusa, to surfuje w internecie, przeszukuje fora internetowe, nie wiem, czyta jakieś mądre książki, jak jest trochę ogarnięty i potrafi jeszcze znaleźć bibliotekę w mieście. A my mamy Jezusa Chrystusa. I byli tacy fajni, mądrzy, chyba najmądrzejsi ludzie z ludzi, jego uczniowie, którzy przyszli do Pana Jezusa Chrystusa z tym zapytaniem. No bo On jest stworzycielem tego świata i ja sobie myślę, On wie najlepiej, kiedy to wszystko się stanie i kiedy ten cały piękny świat zostanie zwinięty i się skończy. I przychodzą i go pytają, kiedy to nastąpi. A Jezus Chrystus daje taką odpowiedź. Strzeżcie się przede wszystkim, mówi. Uważajcie, strzeżcie się, żeby was kto nie zwiódł, nie okłamał, nie oszukał. Tak mówi Jezus Chrystus. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić, ja jestem Mesjaszem. I takich Mesjaszów wielu już było i widzieliśmy pewnie niedawno takiego jednego o imieniu może Adolf Putin, który ostatnio rozpętał chyba jako taki ostatni z Mesjaszy wojny na Ukrainie. Ile krwi tam się przelało, ile cierpienia, ile bólu, bo on zadecydował o tym, kiedy dla pewnego kraju ma nastąpić koniec świata, żeby go sobie zagrabić.
A Jezus Chrystus mówi, wielu fałszywych takich Mesjaszów przyjdzie i wielu w błąd wprowadzą i wiele cierpienia będzie z ich powodu. Będziecie słyszeć, dalej Jezus Chrystus mówi, będziecie słyszeć o wojnach i o pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym. To musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać i będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Wówczas wielu zachwieje się w wierze, będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzić. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą, ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, tak mówi Słowo Boże. A ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi, na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. To jest przepis na koniec świata. Jednym słowem mówiąc, Pan Jezus Chrystus tutaj nam odkrył bardzo dokładnie, co się będzie działo i jakie będą znaki, które będą zapowiadały koniec świata. Ale z tego ja takie tylko jedno słowo tylko ujmę i podniosę. Mianowicie, kiedy nastąpią te trudne rzeczy, a będą to trudne rzeczy i trudne doświadczenia, mówi Jezus Chrystus, wzmoże się nieprawość, jest napisane, oziębnie miłość wielu. I to jest mowa o ludziach wierzących w Boga, którzy w Boga wierzą, którzy Bogu ufają, którzy podążają za Bogiem i są absolutnie w tym szczerzy, ale pod wpływem tych różnych doświadczeń jest napisane, ich miłość oziębnie. I tu jest, drogi przyjacielu, zachęta do ciebie dzisiaj. Badaj swoje serce. Staraj się dbać o to, aby nie oziębła twoja miłość do Boga. Ponieważ Jezus Chrystus ostrzega, że będą trudne doświadczenia, spadną na chrześcijan, na tych, którzy są wybrani do zbawienia, na tych, którzy Boga kochają i ich miłość oziębnie, dlatego, bo sobie coś zaniedbają. A Jezus Chrystus mówi tutaj w 13 wersecie, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.
Tak? Kto wytrwa do końca. Dlatego zachęcam Ciebie, drogi przyjacielu, wytrwaj do końca. Może dzisiaj Twoja wiara osłabła w Boga. Może nawet jesteś ateistą albo uważasz siebie za ateistę. Ja chcę Ci powiedzieć, rozbudź swoją wiarę, rozgrzej, rozpal swoją miłość do Boga, bo Bóg jest na niebie, Bóg istnieje. Jeżeli jesteś ateistą i tobie się wydaje, że, nie wiem, Bóg nie istnieje, możesz podejść do mnie, możemy o tym porozmawiać. Bardzo chętnie, mam dużo argumentów za tym, że Bóg istnieje i Bóg jest. Dalej my czytamy 24 rozdział Ewangelii według świętego Mateusza, werset od 15. Gdy więc ujrzycie, mówi Jezus Chrystus dalej, gdy więc ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówi prorok Daniel, zalegającą miejsce święte. Kto czyta, niech rozumie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Kto będzie na dachu, niech nie schodzi, by zabrać rzeczy z domu, a kto będzie na polu, niech nie wraca, żeby wziąć swój płaszcz. Biada zaś brzemiennym i karmiącym kobietom w owe dni. A módlcie się, żeby ucieczka wasza nie wypadła w zimie albo w szabat, ponieważ Żydzi nie mogli w szabat uciekać, ani pracować, ani wykonywać żadnej pracy. Będzie bowiem wówczas wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nigdy nie będzie. Gdyby ów czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał, mówi Jezus Chrystus, lecz z powodu wybranych ów czas zostanie skrócony. Wtedy, mówi dalej Chrystus, jeśli by wam kto powiedział, oto tu jest Mesjasz, albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i działać będą wielkie znaki i cuda, by w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Oto wam powiedziałem. Jeśli więc wam powiedzą, oto jest na pustyni, nie chodźcie tam, oto wewnątrz domu, nie wierzcie. Albowiem jak błyskawica zabłyśnie na wschodzie, a świeci aż na zachodzie, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wszyscy go zobaczą i nie będzie żadnej wątpliwości, że to jest Jezus Chrystus, że On przychodzi w swojej chwale zabrać swój Kościół i osądzić cały świat.